Cześć wam wszystkim. Dzisiaj chciałbym wam pokazać moją retro kartę graficzną. Ogólnie to z niej nie korzystam już. Jak coś, to z niej nie korzystam. Nazwę tego macie w tym, w tytule, jak i w opisie. Macie nazwę tej karty graficznej, choć, chociaż mógłbym wam powiedzieć tą nazwę karty graficznej. Jest to X Radeon X trzysta S E sto dwadzieścia osiem megabajtów. Właśnie, sto dwadzieścia osiem megabajtów. Nie wiem, w którym roku była ona popularna, ale była. Kiedyś to wam powiem, że to był kosmos, jak się na tym grało. Tak zresztą mówią ci ludzie z internetu. Ta karta graficzna wcale taka słaba nie jest. Można oglądać na niej Full H D, więc jest dobrze. Tutaj jest tył tej karty graficznej. sześćdziesięcioczterobitowa jest. Tutaj piszę. Jest na złącze P C I Express razy szesnaście. Na złącze P C I nie. Na złącze V G A i T V out. Więc wcale taka najgorsza nie jest. Pod tym radiatorem jest rdzeń. Ja bym ten, ten rdzeń wam pokazał, ale niestety nie mogę, nie mam pasy technicznej, więc wam nie pokażę. Ale ogólnie powiem wam, że karta graficzna nie jest zła, jest dobra. Full H D można oglądać, ale do grania ona nie jest. Żadna gra nie pociągnie, żadna. Ewentualnie te starsze, wiecie, nie? Ogólnie mógłbym wam nagrać ten, jak wkładam na kartę graficzną w sumie jutro. Może by mi się udało i by było dobrze. Ale to się okaże. To, to, to wszystko na temat tej karty graficznej. O. Ja się z wami żegnam. Do jutra, do jutra albo dzisiaj na live. Może dzisiaj jakąś flagę namaluję, ale nie wiem. Dobra, to ja się z wami żegnam już naprawdę. Pa.